Wprowadzamy również trzy nowe przedsięwzięcia. Będą to przebudowa ulic gminnych Zamkowej, Szkolnej i Poniatowskiego z okresem realizacji w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące siedemnastego. Drugie jest to przedsięwzięcie pod nazwą Wdrożenie e-usług publicznych w gminie Kępno. Też zadanie realizowane w latach dwa tysiące szesnastym do dwa tysiące siedemnastego. Tutaj wprowadzamy to przedsięwzięcie, ponieważ musimy w budżecie wykazać środki własne po to, aby można było podpisać umowę o dofinansowanie zewnętrzne tego zadania. Środki własne to pięćdziesiąt dziewięć tysięcy osiemset czterdzieści złotych. I ostatnie zadanie, które wprowadzamy do budżetu w okresie realizacji na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące osiemnastego to tworzenie nowych miejsc przedszkolnych, rozwój ofert, oferty przedszkolnej, podniesienie kwalifikacji nauczycieli wychowania przedszkolnego w gminie Kępno. To przedsięwzięcie również, wprowadzenie tego przedsięwzięcia podyktowane jest tym, że staramy się o środki zewnętrzne i musimy w W P F-ie przedstawić środki własne zabezpieczone na to zadanie.